Prezentują się organizatorzy dzisiejszego naszego spotkania, osoby, które nas wspierają w realizacji największych wydarzeń na stadionie przy ulicy Okrzei, prawda? To stadion, który znany jest już nie tylko w powiecie pilskim czy w północnej Wielkopolsce, ale możemy każdego roku liczyć na gości prawie z całego kraju, a jesteśmy przekonani, że sezon letnio czy wiosenno-letni będzie obfitował cały szereg wydarzeń. Dostojni panowie, spoglądamy w obiektyw aparatu i uśmiechamy się. Spoglądam na pana starostę, tam pojawił się uśmiech w tej chwili. Tak bardzo dziękujemy. Te zdjęcia z pewnością już za kilka chwil pojawią się na portalach społecznościowych i one obiegną, drodzy państwo.
Starosto, panowie oficerowie, szanowni państwo, jesteśmy pierwszy raz jako Stowarzyszenie Seniorów Lotnictwa Wojskowego Rzeczypospolitej Polskiej zaproszeni na uroczystość w tym formacie. Jesteśmy wdzięczni dowódcom, komendantom, którzy nas w dniu dzisiejszym zaprosili. My jesteśmy solą pilskiej ziemi. Nasze lotnictwo, druga dywizja lotnictwa myśliwsko-bombowego i wszystkie jednostki odbudowywały nasze miasto, służyły temu miastu i ojczyźnie. No i niestety wiek y, ma to do siebie, że w pewnym momencie trzeba odejść na y, tak zwaną zasłużoną emeryturę. W dniu dzisiejszym mamy wielką satysfakcję, że młode pokolenie oficerów, młode pokolenie dowódców, zwłaszcza Wojska Obrony Terytorialnej, które będą tworzyć historię naszej ojczyzny na następne dziesięciolecia, pamiętają o swoich seniorach. Dziękujemy serdecznie. W związku z powyższym na pamiątkę w imieniu własnym i wszystkich żołnierzy stowarzyszenia chciałem Wam, dowódcy, dzisiaj podziękować za zaproszenie, jednocześnie na pamiątkę wręczyć nasz lotniczy symbol.
Bardzo dziękujemy. To bardzo ważny moment, szanowni państwo, moment, który z pewnością... I o brawa. Oczywiście cały czas prosimy o brawa. Pani Ewo, panią także.
Również granica wschodnia Unii Europejskiej, naszego kraju, ale całej Unii Europejskiej. W ten sposób pamiętamy i również chcemy, żebyśmy wszyscy Państwo, żebyście pamiętali o tych naszych żołnierzach w służbach mundurowych, którzy w różnych warunkach meteorologicznych, czy jest mróz, czy jest śnieg, czy jest deszcz, cały czas pełnią wartę, bronią naszej wschodniej granicy i tu mamy doskonały przykład i dziękujemy wszystkim żołnierzom za ich wierną służbę dla naszej ojczyzny. Jeszcze raz dziękuję rodzinny, jesteśmy całymi rodzinami, bawmy się do samego końca i korzystajmy z tego, co możemy dzisiaj zwiedzić, zobaczyć i zapamiętać. Dziękujemy bardzo.
Panie starosto, za te słowa również gorąco dziękujemy. Dostojni panowie, dziękujemy za to, że jesteście z nami.
Chłopcy najładniejsi na wojenkę szli najpierwsi, gdy dziewczynom w oczach rosły łzy, wojsko tak śpiewało im. Nie żałujcie serca dziewczyny, póki pragną was, życie tak króciutko trwa. Wojsko dla was śpiła dziewczyny, wojsko wasz Jest, nie żałujcie wojsku serc. Bo nie tylko kirasjerzy całowali jak należy. Pod tym względem nie będziemy kryć, wojsko jest nie gorsze dziś. Nie żałujcie serca dziewczyny, póki pragną was, życie tak króciutko trwa. Wojsko dla was śpią dziewczyny, wojsko wasze jest, nie żałujcie wojsku serc. Czołg, samolot, ważna sprawa, w wojsku służba nie zabawa. A gdy skończysz służbę, dopnij pas, na dziewczyny przyszedł czas. Nie żałujcie serca dziewczyny, póki pragną was, życie tak króciutko trwa. Wojsko dla was śpią dziewczyny, wojsko wasze jest, nie żałujcie wojsku serc. Nie żałujcie serca dziewczyny, póki pragną was, życie tak króciutko trwa. Wojsko dla was śpią dziewczyny, wojsko wasze jest, nie żałujcie wojsku serc. Nie żałujcie serca dziewczyny, póki pragną was, życie tak króciutko trwa. Wojsko dla was śpią dziewczyny, wojsko wasze jest, nie żałujcie wojsku serc. Nie żałujcie wojsku serc. Nie żałujcie wojsku serc.
Bronek Dacyk, szanowni państwo, gromkie, gromkie brawa, tak jest, liczymy na pierwsze rzędy.
Brawa! Bromek, pięknie!